Cześć, witajcie kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy 15 i pierwsze co to otworzymy sobie kalendarze. Zaczniemy od Makeup Revolution. 15 jest tutaj. Ok. Dobra, co my tu mamy? Rozświetlacz. Wam pokazuję. Taki złoty. Zobaczmy, jak wygląda. No ładne. Tak się mieni. Dzisiaj podobno nawet oglądałam w naturze. Dobra. I świeczki.
Dobra, świeczki mamy tak i 15. Tutaj taki malutki. O, i ta ładna świeczka cynamonowa. Taka. Dobra. Więc kalendarze mamy. Też jak mogliście już wcześniej zauważyć, byliśmy na zakupach, kupiliśmy choinkę. I też byłam w naturze, może wam od razu pokażę, co kupiłam. Mam tutaj taką siatkę. I tak, mam mydło w płynie z Joop Verbena, taki wkład. Później perfum Adidas, tylko wzięłam je na takie właśnie perfumy. Odżywkę do rzęs, bardziej serum z olejkiem arganowym z Eveline. Dezodorant, męski dezodorant i jeszcze żel pod prysznic z Palmolive, też takie chyba. Jeszcze takie. Takie szybkie zakupy. Dobra, ja to chowię. Dobra, czyli to już mamy. I co? Co powiecie może na to, żebyśmy otworzyli sobie ten męski kalendarz? No. Dobra, no to co? Otwieramy, nie? Szukaj jedynki. Chcesz ten przyrząd do otwierania? Może to ci będzie łatwiej.
No, pokaż.
Tą stroną sobie otwieraj. Tu miałeś haczyk.
No.
Co tam mamy? O, dobra. Pokaż. To będzie jakiś żel pod prysznic. Weź zobacz, czy ładnie pachnie. Jaki ma zapach?
Nie wiem, dziwne. Jakieś dziwne, te mojito.
Mhm.
Tam.
No, mojito to będzie dobra. A tutaj jeszcze mamy napisy. Okej, dobra, dwójka.
Mam za dużo palca.
Jakiś krem?
Coś, jakiś krem.
Dobra, później to sobie tłumaczymy, zobaczymy, co tam będzie. Bo niestety, ale nie znamy dobrze niemieckiego, dobra.
Jakiś olejek. Coś takiego.
Spray do ciała.
O.
Zobacz, jak pachnie. Otworzymy. Psiknij. To czy ładne.
No nawet taki cytrusowy.
Pokaż. Mhm. Fajne. Dobra, dalej. Jesteśmy. Czwórka.
Gazetka jakaś, krem.
Maseczka! Będziesz sobie robił ze mną maseczki. Dobra.
Na pewno.
Piątka.
Z balsamem.
Do ust. Balsam do ust.
O.
Będziesz smarował, czy ja uzyskam go? <laughs>
Nie wiem.
Szóstka. Dość duża. Gadżet!
Wow, linijka.
<laughs> Ale co to?
Linijka z kluczem.
I tu masz otwieracz do piwa.
Z otwieraczem do piwa.
Do puszek, a to?
Śrubokręt. Nie no, to jest super. To mi się podoba. Dobra, fajne. To jest bardzo fajne.
Ale pamiętasz, jak się pytałam, że czy chcesz więcej gadżetów, czy pielęgnacji żeli, chciałeś więcej żeli. <laughs> Bo była druga opcja z większą liczbą gadżetów. Co tam jest?
Z witaminą E jakiś krem.
Pod oczy. Serum.
O.
Przy jaki numerach mamy teraz?
8. Też jest duży.
Jeszcze tu się przyjęło. Krem do rąk? Czy co to jest? To jest jakiś żel. Boże. Nie wiem, zobaczymy. A masz tą kartkę? Czy to na kartce pisałeś? Nie? Aha, tylko po polsku to i tak nie piszę.
Ale to są powiększone jakieś wersje tego tamtych tych małych.
To jest żel pod... peeling pod prysznic. A zobaczymy, jak pachnie chociaż. To ładny, świąteczny.
Szampon.
No, szampon. Zobacz, jak pachnie.
Dziwnie.
Pokaż. Mhm.
Tu coś następnego.
Szczerze, coś z filtrem, ale pewnie jakiś krem do twarzy, nie wiem.
Następna maseczka.
Mhm. To jest peel off. Co ja tak odrywam zawsze z twarzy. Który był numer? 12? 13 teraz, tak? Żel do włosów.
Na klacie.
<laughs> Nie. Na głowie.
Będzie nas słychać.
Tak. <laughs> Tak będzie nas słychać. Peeling. Tylko chyba do ciała, nie wiem. Ostrości nie mamy. Dobra. 14, 15. Ostatnie okienko dzisiaj. Co masz?
Też jakiś krem.
Tak, na noc krem.
O, halo.
Dobra. Na dzisiaj mamy wszystko. Resztę okienek już będziesz otwierał codziennie. Zadowolony z zawartości, czy nie bardzo?
Tak, różnie, średnio.
<laughs> Pytałam się, czy chcesz więcej gadżetów, czy pielęgnacji. Powiedziałeś pielęgnacji.
Okaże się, będę piękny i gładki.
Tak. Dobra. To mamy wszystko.
Ooh, yeah, yeah. Please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Mm. Please jingle with me, darling. How much fun it's gonna be together. Now listen, Why do I care how much it may snow? 'Cause I've got my love to keep me warm. And what do I care how much it may storm? I've got my love to keep me warm. Oh, winter weather, I love the winter weather, 'cause Christmas time is pulling us closer to each other. Winter weather, now we can get together. Oh, Christmas time is pulling me closer to your heart.
I'm gonna jingle with you, baby. I wanna get to know you better. Hey. I'm gonna jingle, jingle, jingle with you now. How much fun it's gonna be together. Why do I care how much it may snow? 'Cause I got my love to keep me warm. Why do I care how much it may snow? 'Cause I got my love to keep me warm. Winter weather, I love closer to each other. Winter weather,
Now we can
get together.
Oh, Christmas time is pulling me closer to your heart. Yeah, closer to your heart.
Yeah, closer to my heart.
Come on, I need to hear you now.
Cześć, witajcie kochani. Ja odzywam się dopiero teraz. Jak mogliście zobaczyć, byliśmy też na zakupach w kinie i na zakupach. Głównie pojechaliśmy po choinkę. Ale niestety nigdzie nie było tych choinek. No i to w ogóle jest też dłuższa historia, ale to, po czemu się teraz dopiero odzywam. Od paru dni dopadła mnie taka migrena, że po prostu nie byłam w stanie funkcjonować, dlatego też nie chciałam za bardzo się Wam pokazywać. Już jest trochę lepiej. Wczoraj jak byliśmy na tych zakupach w kinie, to nic mnie nie bolało, dlatego się zdecydowaliśmy od razu pojechać. Korzystaliśmy po prostu z tego momentu, że nic mi nie jest. Niestety później jak wróciliśmy do domu, no to już przeleżałam, bo po powrocie tak bolała mnie głowa, że już nie mogłam wytrzymać. Jeśli chodzi o te zakupy, No to tak jak mówiłam, wszystko praktycznie było wykupione. Pojechaliśmy do Carrefoura. Tam już praktycznie puste półki, nic nie było. No to pojechaliśmy do Castoramy po tą choinkę. Coś tam znaleźliśmy, ale to nie jest to, co chciałam. Ale jest ok. Damy radę. <laughs> Nadrobimy to w inny sposób. Chciałam taką choinkę z białymi końcami, oszronioną. Niestety nie było żadnej takiej, wszystkie były tylko zielone. Też chciałam bardzo gęstą choinkę. Trudno było taką znaleźć, no. Dobra, jeśli chodzi też o kalendarze adwentowe, no to nagrywałam Wam tutaj przebitki z tych dni, jak to wyglądało, co było w tych kalendarzach. No, tak jak mówię, nie chciałam się już tam pokazywać, ale żebyście nie byli stratni, no to na przebitkach Wam wszystko nagrałam. Ok, więc ja się już będę z Wami żegnać, będę też kończyć tego vloga. I do następnego. Pa!